Żywioły. Słońce to żywioł, który ogrzewa wszystko dokoła, nie tylko drzewa. Umiera życie w każdej roślinie, wszędzie powstają nowe pustynie. Woda to życie, lecz gdy jej dużo, gdy ciągle pada i gdy są burze, zalewa ziemię całą dokoła. Pod wodą leżą obszerne pola. Ogień to żywioł też bardzo groźny, pali się nawet, gdy dzień jest mroźny. Spala na popiół dosłownie wszystko, zostaje tylko pogorzelisko. Życie to światło, życie to woda i wiatr na polach, ziemia w ogrodach. Życie to ludzie przeróżnych ras. Życie to wszystko, co otacza nas.